Poranna Loża Radiowa.
I witam naszego gościa. Stanisław Rakoczy jest z nami, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego w województwie opolskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, witam radiosłuchaczy.
Panie prezesie, zacznijmy proszę od postulatu P S L-u, aby wprowadzić dzień wolny od pracy za szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście. No tak, ugrupowania opozycyjne wydają się być za tym pomysłem, ale właściwie to trudno określić, co o tym pomyśle myślą rządzący, a to przecież od nich chyba najwięcej zależy.
No tak, rządzący rzadko kiedy myślą dobrze o pomysłach opozycji, natomiast to jest tak, że no, trzeba dwa dni wziąć urlopu, żeby się zaszczepić, prawda, bo pierwsza druga dawka, no chyba że ktoś się będzie szczepił szczepionką Johnson Johnson, wtedy jeden dzień, ale to i tak kosztem własnego urlopu. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi nam o to i zabiegamy ze wszelkich sił, żeby jak największa ilość Polaków zdecydowała się zaszczepić, a na dzisiaj wiemy, że, że między trzydzieści a czterdzieści procent nie chce albo, albo się waha co najmniej. No myślę, że było, byłby to, byłby to ważny asumpt do tego, żeby, żeby pewna grupa jednak zdecydowała się zaszczepić, a po, po drugie to tak naprawdę no szkoda, szkoda, żebyśmy tracili dwa dni urlopu, w których możemy odpocząć na to, żeby, żeby wykonać szczepienie, które no, chroni nie tylko nas, ale, ale chroni również tych, którzy z nami obcują, którzy z nami przebywają, czy to w miejscu pracy, czy w miejscu publicznym.
Pan prezes mówi o dwóch dniach, ale P S L wnioskuje o jeden dzień, tak? O ten dzień w dniu szczepienia.
Znaczy jeden, jeden, jeden dzień na jedno, na jedno szczepienie. No, na, natomiast jeżeli ktoś e, będzie przyjmował dwie dawki, to, to, to miały być dwa dni wolne.
Bo to jest też tak, że różnie się ludzie czują po szczepieniu i w dzień szczepienia, prawda, to jest też kwestia dojazdu, więc rozumiem, że tutaj ten jeden dzień mógłby być wskazany.
No oczywiście, że tak. No wiem, bo ja się szczepiłem razem z małżonką.
Pytanie, co na drugi dzień?
Mnie nie było, że tak powiem, nic, a, a moja żona <laughs> trzy dni praktycznie przechorowała. Więc to jest, to są indywidualne skłonności organizmu. No tutaj, tutaj to, to już niestety, no to, to trzeba się zgłosić do lekarza i być może, być może lekarz da wolne, jeżeli samopoczucie będzie bardzo złe, natomiast nam chodzi o sam dzień, w którym przyjmujemy szczepionkę.
No pytanie o wolę polityczną, bo Lewica chyba trochę wyprzedziła P S L i w piątek złożyła już projekt ustawy, który miałby umożliwić wprowadzenie tego dnia wolnego. Platforma Obywatelska też wydaje się być jakby za tym pomysłem, no ale tak jak mówiłam, rządzący nie wiadomo tak naprawdę, bo Łukasz Schreiber z Prawa i Sprawiedliwości mówi, że takie rozwiązanie konieczne nie jest, a Radosław Fogiel mówi tak, jeśli ustawa pojawi się w Sejmie, to będziemy nad nią pracowali. Obecnie pracownik ma wolny dzień płatny na szczepienia obowiązkowe, ale szczepienie na COVID jest dobrowolne, więc takiej ulgi nie ma. Z tego co wiem, jednak pracodawcy nie robią problemu i dają takie zwolnienia. Tak mówi Radosław Fogiel.
I ja myślę, że nie robią i nie robiliby, ponieważ każdemu pracodawcy zależy na tym, żeby personel, żeby załoga była zdrowa i nie chorowała. Tutaj e, ci, którzy się zaszczepią, no jest duża gwarancja, że albo nie zachorują, albo przebieg choroby w najgorszym przypadku będzie łagodny, więc pracodawcom też powinno zależeć, żeby jak największy procent pracowników się zaszczepił. Pewnie i pewnie tak jest, stąd też to stanowisko. Ja bardzo się cieszę, że, że Lewica wspiera nasze projekty. Myśmy już dawno o tym mówili. Jeżeli wniosła to na piśmie, to bardzo fajnie.
No właśnie, bo Lewica projekt złożyła, ale P S L nie złożył projektu.
Natomiast <laughs> znaczy myśmy, myśmy o tym mówili już dawno i czekamy na to, aż, że tak powiem, nazbieramy taką ilość poparcia, żeby to miało sens, bo pani dobrze wie, ile, ile naszych projektów czy projektów opozycji w ogóle trafia do laski marszałkowskiej i gdzieś potem ginie, czy to w zamrażarce, czy, czy, czy gdzieś w biurkach, czy pod biurkami marszałków i nie, nie widzi światła dziennego w ogóle.
Ale czasami też takie pomysły są przejmowane, tylko jakby już są podpisane <laughs> przez polityków rządzących.
No są, bo jak są, jak są dobre, no to wtedy fajnie się do, fajnie, fajnie się do tego przyznać.
Tak też się zdarza.
Wiele, wiele takich przykładów mieliśmy, że, że inicjatywy nasze czy innego z klubów opozycyjnych były przechwytywane i potem tylko pod inną nazwą czy w innej formie jako przedłożenie rządowe, no bo, no, no bo były akceptowane i po prostu dobre.
No to zaczekamy, co się stanie z tą propozycją. Panie prezesie, zmienimy teraz temat. Niebawem trzecia rocznica Powstania Śląskiego.
Mm.
Planowane są uroczystości z udziałem prezydenta na Górze Świętej Anny.
Setna rocznica trzeciego powstania.
Ta, <laughs> tak jest. Setna rocznica trzeciego powstania dokładnie. Są też wojewódzkie uroczystości, no a w tle mamy konflikty o, o historię. Jak pan się zapatruje na to, co się stało w Opolu, w Głogówku, kwestia tablic, pomników?
Pani, to, to jest w ogóle taki wielki ból i wielkie rozczarowanie, że nie umiemy, że tak powiem, jednoznacznie zinterpretować historię. Właściwie wszystko, co świętujemy, to zawsze jakaś martyrologia i świętujemy klęski, porażki. Trzecie powstanie w dużej części gdzieś tam wygrało i pomogło i przyłączyć znaczną część Śląska do Polski. Oczywiście nie, nie, nie całą, to, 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 to tło polityczne było bardzo skomplikowane. Natomiast to nie tylko dotyczy powstania śląskiego, bo każda, każda rocznica jest obchodzona po pięć razy, każdy ją świętuje po swojemu. To jest niedobre, brzydkie, niefajne, fatalne. Wie pani, my cały czas mówimy o tym, że To, co się stało, że, że, że Polacy podzielili się na te dwa wrogie plemiona, to jest najgorsza rzecz, jaka może zaistnieć. Niech pani teraz popatrzy, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, przecież tam też w niezbyt przyjaznej atmosferze nastąpiło przekazanie władzy przez prezydenta Trumpa prezydentowi Bidenowi i jego ekipie, a mimo to prezydenta Bidena stać było na to, żeby powiedzieć, że e, nasi przeciwnicy nie są naszymi wrogami. Żebyśmy to sobie umieli w Polsce powiedzieć, e, że ci, którzy myślą inaczej, nie są innymi naszymi wrogami, tylko są też Polakami, którzy mają inne poglądy polityczne od i wszystko, a nie są od razu e, naszymi wrogami. No od lat o to zabiegamy e, i od lat o tym mówimy, natomiast to gdzieś trafia w próżnię, te, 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 te rowy są coraz głębsze, to wręcz przepaści się porobiły. Nie wiem, nie wiem, kiedy można będzie wrócić w tej kwestii do normalności. Nie tylko w, w, jeżeli idzie o obchodzenie świąt, ale w ogóle o jakąś taką wzajemną komunikację, bo opozycja i, i obóz rządzący zawsze istniały, natomiast zawsze była gdzieś płaszczyzna do rozmowy i porozumienia. W tej chwili naprawdę trudno ją znaleźć.
Ale myśli pan prezes, że to jest ta kwestia sporu wokół właśnie powstań śląskich? Czy to jest kwestia polityczna? Bo mówią politycy, tutaj chodzi o prawdę. O to, że my nie możemy jakby też polskich patriotów gdzieś tam czcić, tak?
A, ty,
Bo komuś to przeszkadza. Taki jest przekaz jednej ze stron.
a to, to, no to wie pani, to, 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 to jest zupełnie inna sprawa, to jest nie do przyjęcia, natomiast jak pani mówi o prawdach, to mi się od razu ksiądz Tischner przypomina i nie chciałbym tego cytować. No to, <laughs> natomiast e, myślę, że także prawda historyczna jest jedna, powstania śląskie, tło historyczne, e, ich przyczyny zostały przebadane, opisane i tak dalej. Natomiast narodowościowo każdy będzie na to patrzył inaczej. Dla mnie jest ważne, że wszyscy, którzy mieszkają w Polsce, mają respektować polską rację stanu, bez względu do jakiej nacji przynależą i do jakiej narodowości się przyznają. Ja jestem gorącym zwolennikiem jak największych praw dla mniejszości narodowych, natomiast są pewne rzeczy takie właśnie jak prawda historyczna, których przekłamywać ze względu na ani na narodowość, ani na żaden, z żadnego innego powodu nie wolno.
Hm. To jest taki spór, który pozostanie z nami już zawsze? Ma pan takie przekonanie?
Trudno, trudno mi powiedzieć, czasami tak bywa, czasami tak bywa, to wszystko zależy no tutaj od ludzi, od tego, jaki ten przekaz jest, jaki obecnie żyjący przekażą tym pokoleniom, które przyjdą po nas i czy to będzie trwało, czy nie. Ja myślę, że czas, czas sprawia, że pewne rzeczy się zacierają, ale Też historia uczy, że, że zdarzają się takie przypadki, <laughs> że one się zaostrzają z biegiem, z biegiem historii. Ta ocena jest, jest inna niż była na początku.
Stanisław Rakoczy, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, jest Państwa i moim gościem. Do rozmowy wracamy po piosence. I wracamy już teraz do rozmowy z naszym gościem. Przypominam, że jest z nami Stanisław Rakoczy, szef ludowców w naszym regionie. W połowie kwietnia pojawił się ranking zaufania do polityków. Władysław Kosiniak-Kamysz, prezes P S L u, zajął w nim czwarte miejsce i odnotował najwyższy wzrost poparcia. Zaufanie na poziomie trzydziestu sześciu i dziewięciu punktów procentowych. No i najwyższy wzrost pozytywnych ocen, tutaj osiem punktów procentowych. Panie prezesie, na początek pytanie, czy takie rankingi robią jakiekolwiek wrażenie na politykach, bo jak tak rozmawiam, to różnie bywa. A jak to jest u pana?
Znaczy, wie pani, no zawsze lepiej mieć wyższe <laughs> zaufanie niż go nie mieć. Natomiast yy, każde, każde, każde badanie opinii społecznej, każdy ranking yy, no, powinien być brany pod uwagę, natomiast zawsze tutaj jest yy, gdzieś ta, gdzieś ta różnica błędu, gdzie na, na którą, na którą trzeba zwracać uwagę. Natomiast przy badaniu popularności polityków ono akurat są chyba najmniejszym błędem obarczone. Władysław Kosiniak-Kamysz nie po raz pierwszy klasyfikuje się, że tak powiem, bardzo wysoko. <clears throat> Przeważnie zajmował albo pierwsze, albo drugie miejsce wśród polityków opozy- <clears throat> opozycyjnych.
W dwa tysiące siedemnastym był liderem takiego rankingu.
Tak, nawet był liderem.
Mhm.
No, wie pani, ja myślę, że jak się e, słucha i przygląda temu, co robi i mówi Władysław Kosiniak-Kamysz, to myślę, że to są, to są powody, dla których jest tak wysokie zaufanie. Zresztą myślę, wszystkie projekty i pomysły przekładane przez Polskie Stronnictwo Ludowe, przez Koalicję Polską, no, zyskują sympatię i poparcie społeczne, stąd też poparcie dla samego prezesa. Myślę, że, że, że nie bez znaczenia było chyba również i to, że, że w ostatnim czasie, kiedy wszyscy się kłócą i naparzają, co zrobić i jak walczyć z pandemią, on po prostu po cichutku poszedł do szpitala jednoimiennego i jako wolontariusz pracuje i pomaga chorym.
Hmm. Panie prezesie, bo to jest trochę tak, że zaufanie do prezesa Kosiniaka-Kamysza jest wysokie, odnotowany jest ten najwyższy wzrost zaufania, no ale nieco gorzej idzie całej partii, bo był też sondaż, Kantar go przeprowadził. No i tutaj liderem oczywiście Prawo i Sprawiedliwość trzydzieści jeden procent, ale ym, poza Sejmem znalazłoby właśnie P S L, no jeszcze Ruch Kukiz piętnaście.
No, wie pani, są, są i takie, są i takie, w których mamy pięć i sześć. No to, to, to oczywiście, że <laughs> nie ma takiego przełożenia wprost. Ja, ja bym bardzo chciał, żeby, żeby partia miała taką popularność, jak jej, jak jej przywódca, jak jej prezes. Natomiast w żadnej partii tak nie ma. Natomiast myślę, że to jest dobry asumpt na przyszłość i to dobrze rokuje, bo jeżeli, jeżeli prezes oceniany jest dobrze, to znaczy, że on źle nie kieruje partią. Myślę, że te, te jego wyniki będą się w jakiś sposób również przekładać na, na notowania Polskiego Stronnictwa Ludowego czy całej Koalicji Polskiej.
Mhm. Panie prezesie, ja nie bez powodu zapytałam, czy politycy w ogóle się takimi rankingami przejmują, bo najczęściej to jest tak, że kiedy się pyta o ocenę jakiegoś sondażu, no to odpowiadają, że jeśli sondaż jakiś jest dobry, pozytywny dla partii, no to wtedy jest super, przejmują się tymi wynikami, a i owszem, ale jak sondaż jest niekorzystny, no to podważają wiarygodność, no i potem różnie to bywa.
Panie, my nie mamy takich dylematów, bo ja odkąd pamiętam, chyba czterdzieści lat jestem w polityce, <laughs> to zawsze sondaże dla nas były złe i zawsze, zawsze, zawsze pokazywano, że już, już na pewno jesteśmy poniżej progu i że już nas w polityce nie będzie i w Sejmie nas nie, nie będzie, a jakoś cały czas jesteśmy. Także to też o czym świadczy.
Mhm, ale ostatnio chyba Kukiz trochę pomógł. Pytanie, jak to będzie w przyszłości, bo już chyba takiej współpracy z Kukizem nie będzie.
No, z Kukizem na pewno nie będzie, natomiast y, zobaczymy. Wie pani, ja nie wierzę. W, mimo wszystko, mimo że robimy wiele, chyba jako jedyni najwięcej, żeby doprowadzić do wcześniejszych wyborów, to, to po prostu do nich doprowadzić się nie da, bo rządzący tak się okopali, że, że będą trwać, bo oni już nie będą w stanie rządzić, ale będą w stanie trwać na tych pozycjach, których są. Będą w stanie utrzymać tych wszystkich prezesów spółek Skarbu Państwa, tych wszystkich Obajtków i im podobnych, bo to są za duże pieniądze, żeby z nich zrezygnować, je sobie odpuścić, a wcześniejsze wybory niosą bardzo duże, graniczące z pewnością ryzyko, że, że władza by się zmieniła.
Ale P S L uśmiecha się trochę do Jarosława Gowina i to widać bardzo wyraźnie.
A czy wie pani, no to jest prosta arytmetyka. My mówimy o powołaniu rządu technicznego, tymczasowego, który miałby przygotować wybory, miałby wyrównać boisko, jak to ktoś, ktoś powiedział, czyli uczynić równe szanse dla wszystkich, i dla partii opozycyjnych, i dla partii, które w tej chwili tworzą koalicję rządzącą. No a same partie opozycyjne no nie mają arytmetycznej większości, żeby do wcześniejszych wyborów przyprowadzić, doprowadzić.
Patrząc na to, jak zdołał się zachować sam Jarosław Gowin i jego partia no rok temu, kiedy, kiedy, kiedy mówiono o wyborach kopertowych, to myślę, że gdzieś tam jakaś część przyzwoitości i w samym panu Gowinie i w jego partii została i też liczymy na to, że tutaj właśnie oni mogliby, mogliby dołączyć do opozycji i spróbować doprowadzić do wcześniejszych wyborów.
Porozumienie to partia dialogu, zgody narodowej, przekraczania podziałów między rządem a opozycją, szukania tego, co łączy Polaków. Tak właśnie podczas ostatniej konwencji programowej mówił szef Porozumienia, czyli właśnie Jarosław Gowin. No i te słowa o przekraczaniu podziałów niektórzy publicyści, komentatorzy odczytują jako taki mm, puszczenie oka do opozycji, że może poczekajcie jeszcze chwilkę.
No daj Boże, żeby tak było. No oczywiście do tego potrzebne jest, jest, że tak powiem, wiele rzeczy. Przede wszystkim wspólne stanowisko i chęć partii opozycyjnych i determinacja, wręcz bardzo duża determinacja. Determinacja, żeby do tego doprowadzić, no bo, no bo jaki by Jarosław Gowin nie był, to, to na winę nie jest, nie jest i, i do pustego basenu nie wskoczy. No, żeby ten basen napełnić, to, to trzeba mu coś zaoferować i tutaj przecież nie jest tajemnicą, że w, już rok temu oferowano mu stanowisko marszałka Sejmu na ten okres przejściowy.
Mhm. No właśnie, tylko też jak teraz odczytać, bo y, ja sama się gubię. Nie wiem, jak, jak odczytywać stanowisko Jarosława Gowina. Ono jest takie bardzo niedookreślone, bo teraz słyszymy w niedzielę wieczorem doszło do spotkania koalicjantów Zjednoczonej Prawicy. No i ma być nowa umowa programowa na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty trzeci.
No na razie z tego spotkania, nie, z tego stanowiska, zresztą przedstawionego przez, asygnowanego przez no, niezbyt wysoko postawionych przedstawicieli wszystkich trzech partii, też niewiele wynika. No sama, sam fakt, że, że potrzebny był mediator, żeby do takiego spotkania doszło. Wie pani, teraz mówienie o umowie koalicyjnej na dwa i pół roku, no do tej pory nie było takiej umowy, to jak, jak tak rządzili sobie na piękne oczy przez sześć lat, no coś się podziało i to podziało się bardzo dużo. W tej chwili już nie ma Zjednoczonej Prawicy, jest pokłócona prawica i jest próba nie tyle doprowadzenia do, do jakiegoś wspólnego programu, ale do pogodzenia się na tyle, tak jak mówiłem wcześniej, żeby, żeby jeszcze dwa i pół roku wytrzymać i przetrwać, a wybory odbyłyby się i pewnie się odbędą w, w konstytucyjnym terminie. No chyba że to, co mówi Jarosław Gowin, jest jest prawdą, prawdą, a, a do tego potrzebne jest jeszcze oprócz, oprócz woli Jarosława Gowina i jego partii jest potrzebna determinacja wszystkich partii opozycyjnych, o czym mówiłem, a część tutaj się krykuje, ja pewnych zachowań naprawdę nie rozumiem i pewnych deklaracji, na przykład bezwarunkowego poparcia programu odbudowy, tylko dlatego, że jest to program unijny, też nie rozumiem.
A co pan ma tutaj na myśli?
Mam na myśli na przykład stanowisko partii Razem, czy, czy, czy całej Lewicy, która, która optuje za tym, że no trzeba przyjąć koniecznie, koniecznie ten program. Ja też uważam, że trzeba go przyjąć, ale, ale nie bez dyskusji, nie bez, nie bezwarunkowo, bo tutaj jeżeli nie będzie udziału samorządów w decydowaniu o podziale tych pieniędzy, to będą te pieniądze funduszem wyborczym PiSu i tyle, i na tym, i na tym to się skończy.
Ale nie bez dyskusji, tak? Mhm. Panie prezesie, musimy tutaj postawić kropkę. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Przypominam słuchaczom, że był z nami o poranku Stanisław Rakoczy, prezes P S L-u w naszym regionie. Kłaniam się, dziękuję bardzo.
Do widzenia, pani redaktor, do usłyszenia radiosłuchaczom Radio Opole.